Wyjście z trójką dzieci samo w sobie jest już jak wyprawa, a jeszcze dodatkowo rowerki, no to już jest wielka akcja.
Trzyma tata?
Kolejna przerwa motywacyjna. <laughs> Jaki teraz smak lodów macie, dziewczyny?
Dwie.
Dwa. Mhm.
Dwa.
Dobrze.
Jabłka też są dwie.
Jak dziewiąteczka idzie, Klarci? Pięknie.
Cztery, pięć, sześć, siedem.
Tak, ile jest żabek?
Siedem.
Siedem, bardzo ładnie. I tak wygląda efekt naszej dzisiejszej pracy. Poświęciłyśmy na to kilka dobrych godzin.
Ja mam teraz drzemkę.
Ale na kanacie jest dużo więcej.
Cześć, witamy Was w nowym vlogu. My właśnie wybrałyśmy się, wybraliśmy się, bo z tatą na lody, na molo jedziemy, na rowerkach. To jest pierwszy raz dziewczyn na biegówkach. Powiem Wam szczerze, że trochę może to dziwnie zabrzmi, ale one pierwszy raz siedzą na rowerkach biegowych. Wcześniej jakoś nigdy nie było nam po drodze, żeby jeździć na rowerkach biegowych, bo wiecie, wyjście z trójką dzieci samo w sobie jest już jak wyprawa, a jeszcze dodatkowo rowerki, no to już jest wielka akcja.
Trzyma tata?
No i Łusia troszeczkę ma trudności.
To usiądź tatą, no.
Łusia ogólnie pod względem fizycznym zawsze troszkę jest słabsza niż dziewczyny. Ona... E...
Mama.
Słucham?
Zawracam.
Dobra. Łusia ma trochę problemy z zaburzeniami sensoryki, więc dla niej to jest naprawdę duże wyzwanie.
Dzwonek, dzwonek, bo Klara nam przeszkadza. Dobrze. No szybciej, Klara, bo na ciebie dzwonimy.
No i jakoś nam ta jazda idzie. Dla Łucji jest to spore wyzwanie, ale z każdym krokiem jest coraz lepiej.
Super! I o to chodziło, super.
Co, tata, tata cię trzyma, tak? Czy mama ma tu trzymać? Mama trzyma za plecach, tak? Łusia się wtedy czuje bezpieczniej. A jak tam mój rajdowiec?
Tam lasy widzę lasy.
Jak rajdowcu? Tak? Już słychać szum morza, słyszycie?
No i tam są lody już. Już
Już morze słychać, już molo widać, zaraz będą lody.
jesteśmy blisko celu.
Najlepszy motywator.
Mam Ja też.
A jaki smak macie lodów?
E, waniliowy. Nie. Białe.
Nie waniliowy, śmietankowy, tak?
Śmietankowy mam. A ty jak masz?
Mhm. A ja mam bezowy.
Tata.
A tata nie wiem, chyba też śmietankowy.
Albo bezowy. Tak, ma bezowy. Nie, jak mi. Nie myśli sobie. Mają dwie głowy przecież. Będę po moje buty.
A proszę, jak Łusia zasuwa. Zjadła loda i od razu więcej siły ma do jazdy. No więc pierwsze koty za płoty.
Ja grałam do myszy.
I Klara pierwsza, super.
Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty.
Kolejna przerwa motywacyjna. <laughs> Jaki teraz smak lodów macie, dziewczyny?
Truskawkowy.
Mhm.
Jedzie mi papier.
Smaczne? Ale dzisiaj rozpusta, co? Zadowolona Łusia? No mama jest z Łusi dumna. Łusia bardzo pięknie się nauczyła jeździć na rowerku. Wychodziłyśmy z domu, to była wielka awantura, że Łusia nie potrafi jeździć, tak?
W domu nie zjeździła.
Ale było płaczu. A Łusia zjadła loda i nagle nauczyła się, tak? <laughs> Super moc loda.
Białego. I będzie miała jeszcze dużo siły.
Będziesz miała jeszcze więcej siły po tym lodzie, tak? To teraz będziesz się ścigać.
Kolejnego, żeby dotrzeć do domu, tak?
Jeszcze ja będę cikać.
Super. O to chodzi.
Pierwsze wyjście rowerowe uważam za bardzo udane. Początki były trudne, zwłaszcza dla Łucji, ale teraz spójrzcie, jak ona śmiga, jak się przełamała.
A tam rodzice
Jestem bardzo z niej dumna. Mam świadomość, że dla większości osób opanowanie jazdy na rowerku biegowym w wieku trzech i pół lat to nie jest jakiś wyczyn, że większość dzieci zaczyna swoją przygodę z biegówką dużo szybciej, ale tak jak wspomniałam, Łucja ma zaburzenia integracji sensorycznej, które oprócz tego, że objawiają się taką nadwrażliwością na różne bodźce, czy to dźwiękowe, czy na dotyk, Łucja y, też ma takie lęki grawitacyjne, nie lubi podrzucania, boi się wysokości y, i na przykład y, bardzo długo miałyśmy problem ze schodzeniem po schodach, bo po prostu się tego bała. Nie lubi takich sytuacji, gdzie traci grunt pod nogami, na przykład z tego względu też pewnie nie czuje się zbyt pewnie w wodzie. I na przykład dopiero w tym roku zaczęła swobodnie zjeżdżać ze zjeżdżalni, bo wcześniej nadzwyczajnie się bała. A teraz patrzcie, jak szaleje. I na brzuchu, i tyłem, i przodem. I Łucja jest też yy, prawdopodobnie z powodu tych zaburzeń sensoryki mniej yy, sprawna fizycznie niż jej siostry. Dlatego też tak bardzo cieszę się z tej jazdy na rowerku i że jak na pierwszy raz to myślę, że fajnie jej poszło. No widać, że przełamała swoje lęki. Trochę żałuję w sumie, że dopiero teraz kupiliśmy dziewczynom rowerki. Wcześniej myśl o wycieczce rowerowej jakoś przerażała mnie. Wiecie, wszyscy mnie w ogóle wcześniej straszyli tymi rowerami. Ja w głowie miałam taki obraz dzieci jeżdżących w różne strony, wjeżdżających na ścieżkę rowerową, pod inne rowery, na ulicę, które się co chwila przewracają, płaczą. No i myślałam, że taka wycieczka ostatecznie zakończy się tym, że będę nosiła na plecach te trzy rowerki, ale jednak nie było tak źle. Dzisiaj jemy obiadek na świeżym powietrzu, tak? Na tarasie.
A tak.
Hmm?
Tak nie ma nam marchew.
A na stole rośnie marchewka.
Dojdzie.
Ale dzisiaj jest ładna pogoda. Miała być burza o czternastej, ale już jest po czternastej i burzy nie ma.
Nie kuba. Nie chcę nie dom. Na dole to się zrobię.
Mm.
Ale kotku mi górę. A na dół.
Teraz z dziewczynami trochę ćwiczymy szlaczki. Pokaż, Klarunia, jak tobie idzie. No, rysuj, Klarunia, rysuj. Mhm. Dokładnie, powolutku, nie śpiesz się. Tak.
Liś idzie. Lubisz to liś idzie.
Pięknie, Łusia. Ślicznie, brawo.
Idzie. Liś idzie. A teraz tutaj muszę.
Tak, powolutku, Anielka, nie śpiesz się.
Hmm.
Nie udało się? To zetrzyj. Tak, w górę i w dół. Śliczna jedyneczka.
Góra i dół będzie.
Bardzo ładne jedyneczki. A jak twoje jedyneczki, Anielko? Najpierw policzmy nóżki biedronki, bo tyle samo musimy narysować kropek na y, skrzydełkach. Liczymy nóżki.
Dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jeden. Tak. Czyli ile kropeczek musimy narysować?
Hmm, sześć.
Sześć, tak? Tak. Rysujemy malutkie kropeczki. Jaka to jest cyfra?
Potem się
Four. <laughs> Czyli po polsku cztery, tak?
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Tak.
Tylko sonica pawi ze kwiatkiem. Tak, o sonicy. Co do syny mówi?
A co teraz, Klaruniu, piszesz? Co to za cyferka?
Nie wiem.
<laughs> No to najpierw policz żabki. Tu siedzą żabki, policz te żabki.
Mm.
Nie żabki małe.
Siedzą mi małe.
<laughs> Nie przeszkadza mi w pracy.
Siedzą małe lata.
Klarciu, ale ty musisz wiedzieć, jaką cyferkę piszesz. Wiesz? Policz najpierw żabki, żebyś wiedziała, co to za cyferka. Liczymy. Jeden.
Nie gada mi placi.
Oj, Klarciu, Klarciu.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tak, ile jest żabek?
Siedem. Osiem, trzy, cztery,
Siedem, bardzo ładnie. To teraz cyferkę siedem popraw.
to.
Od góry zaczynamy zawsze.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzy, cztery, pięć.
Tak.
Dużo! Nie, mało!
Mhm.
Nie.
Bo najpierw robimy tak, tu do końca i dopiero na końcu robimy tą kreseczkę, dobra?
Du, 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 dużo, du, du, dużo. Du, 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 dużo.
Na końcu tą kreseczkę. Teraz tutaj tak zrób.
Du, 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 dużo.
Tak, do końca na sam dół, na sam dół, tak. I kreseczkę w poprzek.
Du, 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 du. I to jak sześć.
Super. Brawo, Łusiu. Bardzo dobrze ci idzie siódemeczka. Jak dziewiąteczka idzie, Klarci? Pięknie.
Sześć, siedem, osiem.
Tak. Ile jest cyfrek?
Osiem.
Osiem, ślicznie. I cyferka osiem. Tak jak strzałka pokazuje. Hmm.
Mm. Gdzie jabłuszka liczy?
Bardzo dobrze, Łusiu.
O, trzy.
Tak.
Tu nie ma jabłuszek. Tak, pani ma.
Ślicznie, Łucja. Pusta miska, to znaczy nic. Zero. Nie ma niczego, zero. A tutaj ile jest?
Nie ma.
Jedno jabłko, tak?
Tak.
To jedyneczkę. Jak wygląda jedyneczka? Dwie laseczki. Laseczka w górę i laseczka w dół.
E?
No!
Hej!
No hej! Licz teraz tutaj, ile jest jabłuszek w tej misce.
Dwie. Dwa.
Dwa, tak. Cyferkę dwa trzeba napisać. Pamiętasz, jak wygląda dwa? Tutaj u Anielki jest cyferka dwa.
Widzisz? Pamiętasz ją?
Tu jest dwa, trzy, dwa.
No, tylko Klarcia, zawsze od dołu zaczynasz, a trzeba od góry.
Nie, to jest cyferka dwa. Jest Stasiek!
O tak, odtąd.
Jest Stasiek!
Bardzo dobrze, Anieciu, od góry.
Jeszcze nie ma siedział i ciągle
<laughs> Klarciu, ty narysowałaś ptaszka?
Widził?
Ale to tutaj było pokazane, że w tym gniazdku nie ma ptaszka, jest zero. Nie ma nic w gniazdku. To jest cyferka zero, która mówi o tym, że nic nie ma w gniazdku. <laughs> A Klarcia narysowała ptaszka, ale śliczny był ten ptaszek, ci powiem. Bardzo ładny.
Jeden.
Oj, Anielka, Anielka, co to będzie w szkole? Co to będzie w szkole? Co to będzie w szkole, jak ty masz...
Ja będę uczyć będzie mama,
Do dwójki nie jesteś w stanie dojść. <laughs> Ty leniuchu, leniuchu. Która to cyfra jeden?
Tak.
Tak, to połącz pawia z cyfrą jeden.
Tak.
Tak. Teraz policz kraby.
Nie widzę. Dwie, czyli dwa.
Dwa. Mhm. Dobrze.
Jabłka też są dwie.
Ślicznie. No i jak tam, Anielciu? Jak ci idzie, moja damo? O, trzy dwójki się pojawiły. No pięknie.
Jak mi one zrobiły.
<laughs> Tak, trzy dwójki jak wy. Dobra, to narysuj teraz kolejne.
Mama! Chodź!
No. Dobra, o Klarciu, a unieś brodę. Ale Klarcia jest popisana. <laughs> Będziemy miały co myć.
Zamknę.
Dobra. Tata, zabierajcie się stąd, bo ja muszę popracować.
Bo tu nie ma dużo miejsca.
No, to już mykajcie stąd. Tata?
Tylko zamykam i bierzemy go na plecy.
Ale ja mam teraz drzemkę.
Ale na kanapie jest dużo miejsca do robienia rzeczy.
<laughs>
Ciocia!
Tak.
No właśnie. Także na kanapę zapraszam pana. <laughs> Do widzenia.
Tata nie pan, tata idzie mi do domu.
Do widzenia państwu.
Idziemy na drzemkę na kanapę.
Co prawda dziewczynki już śpią, ale ja wam jeszcze pokażę, nad czym dzisiaj pracowałyśmy całe popołudnie i wieczór. To są wszystkie puzzle, jakie my posiadamy w domu. I dzisiaj dziewczyny wpadły na genialny pomysł, aby te puzzle zmieszać i udawać, że to są frytki, jak to one mi powiedziały. A więc zmieszały puzzle i smażyły je. A więc miałyśmy dzisiaj przymusowe układanie puzli. Żeby to wszystko posegregować, no to musiałyśmy to ułożyć. I tak wygląda efekt naszej dzisiejszej pracy. Poświęciłyśmy na to kilka dobrych godzin, no ale udało się ułożyć.
Jeszcze w niektórych brakuje pojedynczych elementów. One prawdopodobnie są pod kanapą, a więc jutro rano będziemy odsuwać kanapę i może uda się nam jeszcze wydobyć spod niej co nieco. Ale w ogóle często pytacie mnie o to, jakie puzzle mamy w domu, a więc teraz jest okazja, aby Wam je pokazać. Mamy sporo takich puzli w czteropakach. One wyglądają tak. Tutaj mamy księżniczkę Zosię, Krainę Lodu, Kucyki Pony, Psi Patrol, Bing. I tu są te trzy księżniczki Disneya. Poza tym mamy o, jakieś stare jeszcze z mojego dzieciństwa puzzle Śnieżka. Dwa zestawy Binga, takie olbrzymie. Tutaj mamy jakąś myszkę Miki, tu księżniczki Disneya. Tu mamy Arkę Noego pod spodem w lesie zwierzątka. Tutaj są trzy zestawy puzli Jenot, chyba ta firma się nazywa. I one są o tyle fajne, już kiedyś Wam je pokazywałam, że na niektórych zwierzakach jest o, takie futerko. Różne struktury, można sobie te zwierzątka pomacać. Yy, Tutaj, tutaj są puzzle, które są teraz numerem jeden u dziewczyn. Mapa Polski. Tu są pojedyncze puzzle, też z bajek, tu też pojedyncze puzzle i myszka Miki. I to tyle. Daję Wam jeszcze raz rzut na wszystkie pudełka. Jeśli byście byli zainteresowani, to o, możecie sobie zapauzować. A, to jest firma Janot. Yy, I podejrzeć, jakie to są puzzle. No, także dzisiaj się troszkę napracowałyśmy. A teraz pora na odpoczynek, a więc dobranoc i do zobaczenia w kolejnym filmie.